Jedyn taki chop dzwōni na hotline, linia, kaj sie gupoty gŏdŏ.
Hi, baby. Spełniã kożde twoje życzynie.
Richtig? No to ôdzwōń do mie.
Tu seks telefon. Spełnię twoje najskrytsze marzenia.
Ty, Jaćka, to jŏ. Jak bydziesz wracać do dōm, to kup chlyb. Halo? Czy to seks telefon?
Tak.
Ty, frelka, a czymu ty tak po cichu gŏdŏsz?
Bo moje wnuki już śpią. Już?
Ja. Baby.
Ty, dziołszka, dziołszka, czy... Ty, frelka, a czymu ty tak po cichu gŏdŏsz? Frelka.
Ja mam kąciki.
Ale sie tam byda trzysła, baby. Tak. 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 Mogã sie zrobić tak? Hi, baby.
Ja. Ty, Ginia, to jŏ.
Mōm ich dużo. Tu seks telefon. Spełnię twoje najskrytsze... Pomielało mi sie trochę.
Bye, baby.